Witam. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się wydaniu zbiorczego komiksu Eternum od wydawnictwa Lost in Time i intrygującemu połączeniu space opery i thrillera psychologicznego. Zanim przejdziemy jednak do właściwej recenzji, zachęcam fanów powieści graficznych do subskrypcji kanału. Akcja Eternum przenosi nas do roku dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiątego siódmego, kiedy to ludzie skolonizowali kosmos. Pewna ekipa górników niespodziewanie odkrywa enigmatyczny sarkofag na jałowym księżycu. W tym czasie astronomowie wykrywają tajemniczy promień kosmiczny, który nagle wylatuje z obłoku Magellana. Wkrótce potem Ziemia traci kontakt z odległą bazą księżycową. Na miejsce w celu wyjaśnienia zejścia zostaje wysłany zespół naukowców i wojskowych. Odkrywają oni tam masakrę pracowników. W tym czasie potężne i wszechmocne konsorcjum sprowadza na naszą planetę odkryty artefakt. Najlepsi naukowcy mają poznać jego sekrety. Otwarcie sarkofagu uwalnia zaś uśpioną w nim kobietę, a jej obecność wywołuje niewytłumaczalne, destrukcyjne zachowanie ludzi. Scenarzysta Christopher Beck kilkukrotnie udowodnił, że potrafi pisać trzymające w napięciu historie i tak też jest w przypadku tego tytułu, gdzie sprawnie łączy on motywy mitologiczne z futurystycznym światem science fiction. Scenariusz sprawnie przeplata paranoiczny thriller ze space operą. Beck czerpie tutaj inspirację z kina i literatury, snując inteligentną fabułę z wyraźnymi cechami takich dzieł jak Prometeusz czy Solaris. Bardzo duży nacisk scenarzysta kładzie tu na motywy mitologiczne, zwłaszcza biblijne. Fabuła jest tu gęsta, pełna pewnych niedopowiedzeń i treści, które mogą być różnorako interpretowane. Autor ponadto bardzo celnie buduje napięcie psychologiczne na ograniczonej przestrzeni. Narracja porusza psychologię postaci, pokazując ograniczenia i ludzkie słabości. Jeżeli można się tu do czegoś przyczepić, to jest tu trochę zbyt dużo elips czasowych, które mogą dezorientować odbiorcę. Jest też kilka zupełnie niepotrzebnych fragmentów pseudofilozoficznych wywodów, które nie wnoszą nic istotnego do opowieści. Silną stroną albumu są tutaj też wyśmienicie skonstruowane postacie, które mocno oddziałują na odbiorcę. Beck pokazuje ludzi uwikłanych w sytuacje, których nie mogą kontrolować. Emocje, strach i pożądanie są kluczowe dla fabuły i potrafią wpływać na nastrój czytelnika. Bohaterowie nie są przy tym stereotypowi, ich motywacje są złożone i wielowymiarowe. Występujące między innymi napięcia psychologiczne stanowią zaś istotną część fabuły i sprawiają, że chce się czytać dalej. Malutką łyżeczką dziegciu jest tu jedynie niewykorzystany potencjał niektórych postaci drugoplanowych. Kilka z nich wypada naprawdę interesująco, ale szybko ustępują oni miejsca pierwszoplanowym bohaterom.
Za oprawę graficzną odpowiada tutaj Salaün. Jego pracę najprościej można było określić mianem świetnego uzupełnienia scenariusza. Wszystko jest tutaj bardzo poprawne wizualnie, od kreacji postaci przez tła, na emocjach i akcji kończąc. Naprawdę bardzo trudno jest się tutaj do czegoś konkretnego doczepić. W rysunkach brakuje jednak tego czegoś, co wyniosłoby ich poziom z bardzo dobrych na wybitny. Eternum to więc naprawdę imponująca dawka mocnego psychologicznego science fiction. Sprawne połączenie paranoicznego thrillera i space opery nie tylko angażuje czytelnika, ale też sprawia, że album pozostaje w jego umyśle na bardzo długo. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym tytule i które jego elementy najbardziej przykuły waszą uwagę. Zachęcam też do odwiedzenia bloga Popkulturowy Kociołek, gdzie znajdziecie więcej komiksowych recenzji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.